No, w końcu jest maszyna od Yamahy, która wypełniła lukę między Super Tenere, czy ciężkim motocyklem wyprawowym, a X T sześćset sześćdziesiąt do, bardziej do latania wokół komina i po sąsiednich gminach. Ktoś powie pewnie, a mój szwagier to pojechał na X T sześćset sześćdziesiąt, yy, no z nadmorza w góry i co? No i chwała mu za to, że dał radę na pięciobiegowej skrzyni, wąskiej kanapie i z prędkościami przylotowymi rzędu sto dwadzieścia, no, sto trzydzieści na godzinę pokonać całą Polskę. Ale to jeszcze nie robi z X T sześćset sześćdziesiąt motocykla Adventure. Za to w T siedem nie brakuje mocy. No w końcu. Pojazdy A D V powinny na drodze asfaltowej czuć się co najmniej dobrze. No i prędkości autostradowe dla T siedem są już jak najbardziej w zasięgu. Nawet pod obciążeniem i z dodatkowymi oporami powietrza w postaci kufrów. C P dwa żwawo napędza T siedem do ponad dwustu na godzinę, a autostradowe i większe prędkości przelotowe nie dożynają silnika. A do tego dochodzi wygodna pozycja na całkiem szerokiej kanapie i dobra ochrona przed wiatrem. Wspomniane sto czterdzieści kilometrów na godzinę nie jest odczuwalne jako uciążliwe. No ale to tyle o jeździe po czarnym, bo tutaj przecież odnajdzie się nawet plastik, chopper czy inna trajka. Chyba ważniejsze jest, czy T siedem radzi sobie poza asfaltem. No, zobaczcie sami. Yamaha Tenere T siedem to chyba najbardziej terenowy motocykl z segmentu Adventure, który jednocześnie poradzi sobie z dalekimi trasami i to praktycznie po dowolnej nawierzchni, jak i z grubszą jazdą terenową. Oczywiście pod warunkiem odpowiedniego ogumienia, bo to, na których został dostarczony do testu, niech nikogo nie zwiedzie.
Niestety seryjnie motocykl stoi na oponach e, Pirelli Scorpion nomen omen S T R, jak street, czyli, no, czyli ulicznych. No. Ym, niestety opony te nie są tak naprawdę, znaczy one są do wszystkiego i tak jak to jest z rzeczami do, do przeznaczenia uniwersalnego, są do, do wszystkiego i do niczego. Czyli no nie będą genialne na, na asfalcie ze względu na swój bieżnik. Jak widzimy, to jest kostka, płytka kostka, ale jednak kostka, więc trudno spodziewać się, żeby można było się naprawdę dobrze wyłożyć w zakręcie na kostce. E, więc na ulicy no nie są genialne, mimo że jest to dość miękka mieszanka i całkiem fajnie klei na suchym i ciepłym asfalcie. Znaczy na ciepłym to nie wiem, bo w sumie jest dość zimno e, w trakcie tego testu, ale, ale nawet na takim asfalcie w temperaturach rzędu od dziesięciu do dwóch stopni powyżej zera klei całkiem nieźle, więc domyślam się, obstawiam, że na ciepłym asfalcie byłoby jeszcze lepiej. No, ale w dalszym ciągu jest to kostka i, i nie można się od niej spodziewać, że pozwoli, nie wiem, zejść na kolanko na asfalcie, nawet na takim rozgrzanym. Z kolei w terenie, no problem jest taki, że jest to bardzo płytka kostka, jak widzimy, tym bardziej, że już po mm, kilku testach, nie jestem pierwszym testującym tą maszynę w, w, w Anno Domini dwa tysiące dziewiętnaście, do mm, mierników zużycia jeszcze trochę brakuje, niewiele, ale jednak może pod tym kątem będzie lepiej widać. Yy, no tak. Ale to nawet nie chodzi o to, jak płytka, czy mało płytka jest kostka, chociaż to, o to też, ale w, ty, w tym miejscu, w tej wypowiedzi nie chodzi nawet o to, że ona jest e, z natury, od nowości dosyć płytką kostką, ale chodzi o to, że już jest po prostu pozakrąglana na rogach i no nie ma czym się wgryzać. Zobaczmy tutaj. Nie ma czym się wgryzać e, w, w błotko, czy w jakiś miękki szuterek, czy w piach. Po prostu nie ma czym się wgryzać. Tak jak widzieliśmy na nagraniu z pustyni e, błędowskiej, no na piasku sobie nie radzi w ogóle. Jako tako jeszcze sobie to ogumienie radzi na podłożu szutrowym czy na kamieniach. O czym kawałek dalej. Ale od razu klęka, jeżeli pokażesz mu kopny piasek czy nawet trawę. Ale to nie jest test skorpionów, dlatego wróćmy do motocykla. Wystarczy rzut oka na tę siódemkę, żeby powiedzieć, że nie przestraszy się nawet prawdziwych wertepów. No wskazuje na to nie tylko spory skok zawieszenia, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa centymetry odpowiednio z przodu i z tyłu, duży prześwit, czyli dwadzieścia cztery centymetry, seryjnie montowana, taka solidna płyta pod silnik, ale także waga, a dokładnie proporcje mocy do masy. Ale wystarczy tego pierdolenia. Wygląd pozostawiam jak zwykle do własnej oceny. A tymczasem sprawdźmy, na co jeszcze go stać w delikatnym offroadzie.
No ktoś powie, że nieco ponad siedemdziesiąt trzy konie w motocyklu z gatunku adventure to mało. Ale co powiesz, jeśli spojrzysz na dwieście cztery kilogramy masy Tenere i to z wszystkimi płynami ustrojowymi i pełnym bakiem? Po prostu gotowej do jazdy. Motocykl z segmentu adventure powinien też umieć nie stać tam, gdzie stoją inni. Hmm. Chciałem wjechać na gubałówkę, ale są spore kolejki do kolejki. To nic. To nie problem. Motocykl na daleko od domu powinien do-, być dosyć prosty. Tak w budowie, jak i w naprawie. W T siedem nie ma siedmiu map zapłonu, nie ma nawet kontroli trakcji. Za to jest stalowa rama, którą powinien umieć pospawać majster na Uralu czy w Kambodży. Małe. Sio. Sio. I tym sposobem ominęliśmy kolejkę do kolejki na gubałówkę. Można? Można. Yamaha Tenere siedemset ma też seryjnie montowane gniazdo dwunastowoltowe i osłonę chłodnicy. Alleluja! Niektórzy afrykańscy, choć z kraju kwitnącej wiśni, konkurenci w segmencie A D V mogliby się w tym przypadku trochę nauczyć. No i jeszcze dwa słowa o zawieszeniu, bo bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło. Przednie w pierwszym zakresie pracy działa dość miękko i z początku miałem obawy, czy poradzi sobie na większych dołkach. No niepotrzebnie, bo wybiera miękko nierówności, a przy tym dobicie jest w pełni kontrolowane. Co prawda nie zabrałem tenerki na tor crossowy, bo to jednak dosyć naturalne dla niej środowisko, ale po kamieniach i wertepach, jak widzieliście, było jeżdżone i ani razu nie udało mi się skorzystać z całego zakresu skoku zawieszenia.
Do tego dochodzi szeroka i szorstka kanapa, która w trasie pozwoli wysiedzieć kilkaset kilometrów naraz. A kiedy zjechać w teren, dobrze trzyma tak przy podjazdach, jak i zjazdach w dół. Motocykl jest zwarty, zwinny i bez trudu robi tak za maszynę wyprawową na dalekie trasy, jak i terenowe moto do latania w całkiem poważnym terenie wokół komina.